Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku mojej let's playowej serii. Minął już chyba tydzień, czy nawet ponad od ostatniego odcinka, więc pora wrzucić e, coś na ząb. Pora wrzucić następny odcinek. Tak jak Wam obiecałem ostatnio, jeszcze pokażę Wam dzisiaj, co zrobiłem w wieży alchemika. E, tutaj zrobiłem sobie takie przejście na górę schodami, żeby nie skakać tam po tej górze. I tutaj dookoła zrobiłem takie obejście. Wyłożyłem tutaj płotkiem, płotkami, a tutaj też był w oryginale płot drewniany, ale, ale musiałem wyłożyć to kamieniem, żeby mi tutaj nie właziły potworki, bo płotki się paliły. Tutaj jest ogień, się pali i nie wiem dlaczego, ale przez dwie warstwy bloków yy, paliło się drewno, więc to jest pewnie jakiś błąd, że ten ogień tak przenika przez dwa, dwie warstwy bloków. No ale nie szkodzi, na razie z takich kamieni jest, może później coś wymyślę, żeby tutaj nic mi nie właziło. Zrobiłem tutaj takie obejście dookoła z sandstone'a i z cegły netherowej. Oczywiście wszystko oświetlone dyniami. Posadziłem też kilka drzew, tak żeby nie było tutaj tak łyso. Oczywiście zamontowałem drzwi, nie wiem, czy widzieliście to w ostatnim odcinku, chyba nie. Tutaj takie półki z książkami, tutaj jeszcze muszę dorobić kilka, tak żeby to jakoś fajnie wyglądało. Oczywiście winda na górę. Na górze niewiele się zmieniło. Wstawiłem łóżko. No i uzupełniłem tutaj te stojaki do, do ważenia mikstur. Postawiłem tutaj książki. Tak jak mówiłem, żeby to fajnie wyglądało. Tutaj oczywiście nie mogę postawić, bo wtedy nie będę miał dostępu do stojaków. No i tak to wygląda, tak, tak jest efekt końcowy, nie wiem, już chyba nic więcej tutaj nie będę robił, tylko teraz brać się za ważenie mikstur. No a na razie nie mam składników zbyt wiele, więc wiele nie naważę. Ale jest już takie gotowe miejsce, więc można śmiało przechodzić do następnego projektu. Projekt na dzisiaj to przygotowanie do farmy yy, owiec. W końcu przydałaby mi się farma owiec, nie mam nawet skąd brać wełny.
No i w tym celu udamy się na, może pamiętacie z pierwszego odcinka, polanę, na której się zespawnowałem. I tam jest cała masa owiec. Mam nadzieję, że mi tam jej wilki nie wyżar... A me. Właśnie, tutaj mi się owieczka pojawiła. Nie wiem skąd przyszła, ale notorycznie uruchamia mi moją tą. Moje farmy arbuzów i dyń, naciskając na płytkę naciskową i co chwilę jak przychodzę, to yy, dynie są rozbite, że tak powiem. Aha, no, no i właśnie udam się na tą polanę. Na razie nie ma tam żadnej drogi lądowej, no bo musiałbym się przedzierać przez te góry, więc też w planach mam zrobić jakąś drogę do... żeby tam dojść, no ale już na razie wszystkie materiały, a przynajmniej większość potrzebnych materiałów do budowy farmy, no wio, do budowy farmy owiec jest już na miejscu. Jest to blisko spawnu, więc w razie jakbym zginął, no to wtedy jest blisko do, do zespawnowania się. Farma nie będzie całkowicie automatyczna, myślałem o takiej, ale jak patrzyłem na różne projekty i sam próbowałem coś wymyślić, no to mm, strasznie dużo redstone'a, strasznie dużo kombinowania, a efekt w sumie i tak jest marny, bo nie da się wybudować w pełni automatycznej farmy, a i tak trzeba stać i strzyc je ręcznie, więc myślałem, myślę, że zrobię taką coś, u, mały mechanizm ułatwiający strzyżenie owiec, ale oczywiście nie w pełni automatyczny. Jesteśmy na miejscu. Tam jest jedna łódka. A i znowu mi się tu coś generuje. No i widzicie już od razu, że jest tutaj kilka owiec. Tam powinno być ich jeszcze więcej. A miejsce mojego spawnu z pierwszego odcinka, którego jeżeli nie widzieliście, to polecam. Jest krótki, taki tylko wprowadzenie, ale chyba warto obejrzeć wszystkie odcinki serii. Jest gdzieś tutaj, zaznaczyłem je sobie niedawno. O tam, złotym blokiem. Tutaj w tym miejscu zaczęła się moja przygoda na tym save'ie. O. No, a miejsce, a farma będzie się znajdowała. Co tutaj robi ten blok? Enderman pewnie przyniósł sobie żwirek z dołu. Gdzieś tam postawiłem skrzynię, więc zaraz powinna... O, już ją widać. Chyba nie wybuduję jej całej, no bo to będzie dosyć duże. Ale postaram się wybudować ile się da. No a później A mam Silk Touch? Dobra, mam Silk Touch. No a później zrobimy jeszcze jedną rzecz, a resztę dokończę w następnym odcinku. Mam zamiar dzisiaj zrobić taki krótki, może dwudziestopięciominutowy odcinek. No więc nie ma co gadać, tylko przejdźmy do budowania. Myślę, że to miejsce będzie w sam raz, nie będę się nigdzie przesuwał. Będę budował i na bieżąco starał się tłumaczyć, co robię. Na początek muszę wybudować taką celę, w której będą się znajdowały owce o wymiarach dwanaście na siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pomyłka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem. I nie bez powodu buduję to z dirtu. A dlaczego, zaraz wam wytłumaczę. Cała, mm, cała ta cela, będę to nazywał celą, bo tutaj będą uwięzione owce, yy, będzie wypełniona owcami, które, które przecież żywią się trawą. No i żeby, mm, żeby ta trawa mogła szybko odrastać, no to potrzebuję, no to potrzebuję obok siebie bloku trawy. Tutaj za chwilę ta trawa wyrośnie, tak jak już tutaj się dzieje. No jeżeli owca zje sobie tutaj tą trawę, tutaj będzie blok szkła, więc yy, owca na niego nie wyjdzie. Trawa nadal będzie mogła rosnąć i rozprzestrzeniać się tutaj na boki. Nie będzie już takiej możliwości, żeby wyjadły całą trawę z celi i nie mogła ona odrastać. Dobra, teraz yy, bierzemy, tutaj mam dispensery yy, i ustawię je raz, dwa, co dwa bloki, to znaczy się co trzeci, dwa bloki przerwy. Dlatego właśnie dwanaście kratek. Pyk, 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 pyk. W tych dispenserach będą znajdowały się wiaderka z wodą. W jakim celu zobaczycie później. Ok, teraz może weźmy sobie płotki. Zapomniałem wziąć ze sobą łóżka. Hmm, ale to nie jest problem. A, ale mam wełnę. Haha, dobra. Zaraz zrobię sobie łoże, tak na wszelki wypadek. A, może jeszcze stół do kraftowania. Jednak się nie przygotowałem całkiem. Ale to na szybko tylko, żeby mnie tutaj nie zastała noc, a ja będę znowu bez łóżka. Dobra. Płotki ogradzamy farmę. siedem bloków zostawiamy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i tutaj oczywiście płotki tak, żeby nic mi nie wylazło. Żadna owca nie wylazła z tej celi.
No i co, już cela jest mniej więcej ogrodzona. Mm, tutaj zostawię sobie takie małe przejście na razie, żebym mógł się tam dostać. Prześpię się, póki nic się nie tutaj nie pojawi. Jestem w ogóle na jakim poziomie? Normal, czyli tak jak zawsze. No i teraz weźmy sobie bloki szkła. Tak jak mówiłem, e, ogrodzę sobie to tutaj. Tak, żeby trawa mogła spokojnie się rozprzestrzeniać, ten blok szkła nie będzie jej przeszkadzał. Gdybym postawił tu jakiś ca- cały blok nieprzeźroczysty, no to wtedy trawa nie będzie mogła się rozprzestrzeniać. E, dalej, mm, teraz wezmę sobie kraty, ale kraty będą tylko tak w celu ozdobnym, je tutaj wyłożę, żeby było coś takiego ciekawego. Oj. To później jest, to później daje taki ciekawy efekt, kiedy już się wszystko ukończy. Tutaj jeszcze potrzebuję bloku dirta. Tutaj zniszczyć. Aj. No. Co następne? Co następnie? Teraz może wypełnimy tamte dispensery wiaderkami. Mam tutaj ze sobą żelazo, potrzebuję czterech wiaderek na razie. No i od razu wam powiem, te wiaderka będą, te dispensery będą wypuszczały wodę, która to później będzie spychała, o jeszcze jedno, będzie spychała owce w moim kierunku, tak żebym nie musiał tam daleko sięgać. Po prostu nacisnę sobie guzik i owce tutaj spłyną do mnie, będę mógł je bezproblemowo ostrzyc. A właśnie, a propos owiec, przydałoby się je tam w końcu przetransportować. Skoro tu już wszystko jest ogrodzone. Tak. Yy, czyli tu już w środku dajmy na to, uznajmy, że jest gotowe. Teraz bierzemy sobie mm, pszenicę, chodź tu. I bierzemy dwie owieczki. Jedna na początek białe, bo jest ich najwięcej. Później oczywiście będę farbował te owce na wszystkich szesnaście kolorów. No chodźże. Jaka uparta. Dobra, wezmę jedną na razie. Co, już jedna nawet nie chce iść. Ej, spadaj. Tamta jedna się uparła i nie pójdzie ze mną, no.
No i owieczki już tu są zamknięte, teraz tylko trzeba je całkowicie odciąć od świata i już się nie wydostaną. Chodźcie tu. Ej no. Dobra, później was będę rozmnażał. E, teraz tak, mamy już rozłożone e, dispensery, bierzemy sobie redstone, repeater. Trzeba to jakoś podłączyć. Bardzo prosto zresztą. Najpierw tutaj po jednym kawałku redstone'a i teraz tutaj pociągnąć linię i pociągnąć tutaj. Yy, tak, no chodź tu. Teraz wyłożymy sobie tutaj drewno. Jeszcze blok, guzik. I tak się będzie uruchamiało repeatery. Oczywiście one jeszcze nie będą e, działały. Nie repeatery, tylko dispensery. Potrzebujemy tutaj repeatera, żeby przedłużyć sygnał. W ten sposób wszystko idealnie powinno. No i widzicie, trawa się wylewa i owce wszystkie zmierzają w moim kierunku. Mogę sobie je teraz rozmnożyć. Oj, to był głupi pomysł. Spadać. No ale widzicie, o co chodzi. Wylewam tutaj wodę, one, owce się tutaj zbierają i mogę je sobie ostrzyć, zamiast gdzieś tam sięgać. Ta też tutaj prędzej czy później spłynie, ale najpierw wyłączę tą wodę, bo one mogą mi tutaj wyskoczyć, więc trzeba zrobić dach. To znaczy wyskoczyć, kiedy jest wylana woda. Weźmy sobie teraz ciemne drewno. Dach będzie bardzo prosty, zresztą mam zamiar mm, zrobić dwupo-, dwupiętrowe, dwupiętrową tą farmę, ponieważ to jest tylko jedna cela, w tej celi będą znajdowały się tylko i wyłącznie owce białe. No i każdy inny, każdy inny kolor będzie miał swoją osobną celę, więc będzie tych cel szesnaście, więc zaplanowałem, że będzie to dwa razy po osiem. osiem na jednym piętrze i osiem na drugim. Teraz tak, trzeba tutaj jakieś oświetlenie im zamontować.
Zaraz coś wymyślimy. Miałem tutaj glowstone, ale mam go bardzo mało, więc to kolejny powód za tym, żeby dzisiaj zrobić tylko jedną celę. Aha. I w międzyczasie, między odcinkami wybiorę się do Netheru w poszukiwaniu glowstone'a. I myślę, że chyba wyszła już ta nowa, wyszła wersja przedpremierowa patcha jeden pięć i chyba sobie go w końcu już zainstaluję. Przede wszystkim dlatego, żeby nie odkrywać Netheru na tej starej wersji, tylko żeby już mi się wygenerowały te kwarce, ruda kwarcu, tak? Tak to się nazywa. No i co? To jest dzisiejszy odcinek. A i nie tu, albo tu, gdzie popełniłem błąd. Chcę na równo z repeaterami, czyli źle. Ale to już jest mniejsza o to, to jest szczegół. Yy... To jest dzisiejszy odcinek. W następnym dokończę farmę, to znaczy się, już myślę, że pokażę wam, co zrobiłem, bo mniej więcej tę zasadę działania tej farmy już znacie. No więc następny odcinek pojawi się w przyszłym tygodniu, a już później na wersji pełnej jeden pięć, mam taką nadzieję. Będziemy budować ten Mega Mob Grinder. Mam nadzieję, że będzie działał. Sprawdzę, czy będzie działał na pre-release. Jeżeli będzie działał, no to biorę się za budowanie go w końcu. Mam wszystkie surowce. No i to będzie mega projekt. Nie pamiętam już dokładnie, jaka ilość przedmiotów się generuje. Gdzie tu się pchasz? Jaka ilość przedmiotów się generuje, ale jeżeli dobrze pamiętam, było to coś około dwudziestu tysięcy najróżniejszych itemków na godzinę. Więc ma, jest to ogromna ilość. No dobra. To już by było. Cała, cała ta cela będzie gotowa. Teraz zajmiemy się, zajmiemy się tylko jej ozdobieniem. Taki mój pomysł. Z tyłu przywalimy sobie e, glowstone dla oświetlenia oczywiście. Hmm. Wezmę tutaj jeszcze sobie wełnę. Skoro jest, skoro tutaj będą znajdowały się weł-, y, owce o kolorze białym, no to będę tutaj z tyłu będzie wełna biała, po to tutaj są te kraty. Tutaj można to ogrodzić, bo z tyłu jest, e, z tyłu jest redstone, więc nie ma, nie ma sensu go pokazywać.
Tak. Yy, tutaj będzie druga cela zaraz obok, więc nie będę tej jej odgradzał. Będzie dokładnie tak samo wyglądała jak ta. Czyli tutaj na siedem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mm. Tutaj identycznie. A nie, przepraszam. Tu oczywiście na dwanaście, a siedem wysokie, siedem szerokie. Czyli tu było siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I tutaj znów coś pomyliłem. Ej. Pewnie, że nie siedem, bo ma siedem być tutaj. Łopata, gdzie jest moja łopata? No i oczywiście to wszystko będzie identyczne. Owce mi już tam widzę dorosły, więc sobie je rozmnożę. W każdej celi planuję mieć dwadzieścia owiec. Nie ma sensu robić ich więcej, rozmnażać, ponieważ wtedy nie będzie działało tak jak powinno to spłukiwanie tych owiec, ponieważ i tak nie będę mógł, nie będę w stanie ogolić ich wszystkich naraz, bo będzie się blokowało, będzie ich zbyt wiele. No i co? I to by była cała ta farma. To mi się tutaj nie podoba. Oczywiście nie cała, tylko jedna cela. Wyobraźcie sobie teraz, że będzie ich tutaj szesnaście, czyli tutaj będą dwie, tam będą dwie na planie takiego kwadratu i jeszcze jedno piętro u góry. Wszędzie pełno owiec. Sprawdzę, to nie powinno mi to bardzo lagować. Pomnóżcie sobie szesnaście kolorów razy dwadzieścia owiec. Taka będzie ilość e, tego, tych, tej farmy. Co tu jeszcze miałem wam pokazać? Może na szybko zrobię tą drugą komorę. A tutaj także będzie drewno. Guzik. Już się nie mogę doczekać tej nowej wersji, ale to ze względu na ten mob grinder, bo jeżeli chodzi o, o to, co nam zaserwowali w tym patchu, no to jednak zapowiadało się dużo lepiej, a jakoś nie przypadł mi do gustu ten patch, coś czuję. W sumie oprócz, yy, oprócz tej nowej rudy i mm, tego takiego lejka, to nie ma nic ciekawego dla mnie. Zmiany w redstone niespecjalnie mnie interesują, bo widzicie, że niewiele z niego robię.
I raczej zależy mi tylko na tym, żeby jak najmniej go popsuli, żeby mi to wszystkie moje mechanizmy, które mam do tej pory, jak najlepiej działały. A tak to no co tam jeszcze było w tym nowym patchu? Nie ma sensu go opowiadać, ale tak jak mówię, nic specjalnego, jeżeli chodzi o mnie. Dużo e, chyba usprawnień w stosunku do multiplayera, ale ja nie gram z multiplayera. Także piszecie czasem do mnie, czy nie chcę zagrać na jakimś prywatnym serwerze, ale nie, kiedyś, e, kiedyś pograłem trochę, nie przypadło mi do gustu. Strasznie dużo tam było takich dzieci, które tylko trollowały, nic innego robiły. E, grać, grać się w to po prostu nie dało. Znajdźmy jeszcze jakieś owce. Bo kto ma owce, ten ma co chce. Ale, o, tam są dwie czarne, to wezmę sobie te dwie czarne i przynajmniej nie będę musiał ich farbować. Tutaj jest, a nie, to jest blok dirtu. Myślę, że brązowa owca. Chodźcie tu. Fajna jest ta taka duża polana, więc no, nienawidzę prowadzić owiec. Ej, ty. Chodź ze mną. Tutaj jest ta dżungla, to jest cały czas jedna i ta sama dżungla, którą widzieliście. Choćby w odcinku, w którym wyruszyłem na poszukiwanie twierdzy. A tam hen daleko e, za tą dżunglą znajduje się biom grzybowy. Może macie jakieś pomysły, co by tam wybudować? Może jakąś farmę krów grzybowych? Nie wiem, w sumie nigdy nic nie budowałem na biomie grzybowym. Można by spróbować kiedyś. Ciekawa rzecz, tam się nie spawnują żadne mobki, oprócz krów, nawet w nocy. No chodź rzesz. Chodź, bo chcę skończyć odcinek, już trwa prawie ponad dwadzieścia minut. Jupi! Okej. Nie, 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 ej. Nie wychodzisz, nie wychodzisz. Spadaj. No, chyba sobie żartujesz. Zastawianie e, przejścia dispenserem było głupim pomysłem. Chodź tu. No, chodź. Chodźcie na <laughs> rozmnażać się. Chodźcie, chodźcie. Kurde, no.
A, no i może wam od razu pokażę, jak to wszystko tutaj działa. Aha, nie mam nożyc, nożyce. Tak na zakończenie. I biorę się za budowanie tego, tej całej farmy. Widzicie, teraz nie mogę dosięgnąć owiec, mógłbym tylko tej dosięgnąć, bez wchodzenia tam, więc pyk. Przywołuję sobie tutaj je za pomocą wody i strzygę. Wełna zbiera się tutaj koło płotków. Teraz mogę sobie bezproblemowo ją zebrać, a owce zostają na swoim miejscu. Za chwilę będzie im odrastała wełna. A przy okazji rozmnożymy je sobie. No. Czyli jeżeli chodzi o pokazanie wam, na czym polega ta farma, to już byłoby na tyle. I jest jeszcze jedna sprawa. A właśnie, jeszcze mówiłem wam, że nie będę mob grindera z zewnątrz obudowywał śniegiem, tak jak oryginalnie planowałem, bo yy, ciężko zdobywa się śnieg w takiej ilości, ale patrzcie, ile już mam. Jedna skrzynia, <laughs> druga skrzynia, trzecia skrzynia już ponad połowa i czwarta pusta. I tutaj tyle, ile potrzeba, więc jednak postanowiłem, że obuduję ten mob grinder śniegiem. Zaklnąłem sobie, yy, zaknąłem sobie diamentowy kilof na niezniszczalność, kilka, nie kilof, tylko łopatę, kilka takich łopat. No i wydobywanie śniegu całkiem nieźle mi idzie, <laughs> dzięki mojemu niewolnikowi w magazynie. A tak to już mam wszystko gotowe. Tutaj szkło, kamień i żelazo są w ilości od, y, odpowiedniej. Oczywiście budulec, czyli y, cobblestone i inne bezużyteczne bloki także są w całości. Wszystkie skrzynie są pełne. No i redstone. Dwie i pół skrzyni redstone'a także już jest. Tutaj także cobblestone i skrzynia drewna różnego rodzaju. Tak więc wszystkie materiały już poza tą skrzynią śniegu są gotowe i nic nie stoi na przeszkodzie, aby wybudować mob grinder. O, a tutaj <laughs> właśnie przy okazji przydałoby mi się wybudować w końcu farmę owiec, bo farmę krów, bo nie są w zbyt humanitarnych warunkach trzymane. A jeszcze je sobie rozmnożę. To wszystko przez to, że potrzebowałem skór na półki z książkami i one tak tutaj teraz się tłoczą. A, a to wszystko, yy, wszystkie te krowy są rozmnożone z dwóch. Jedyne dwie krowy, jakie znalazłem na moim świecie, tam właśnie yy, w miejscu, w którym budujemy farmę owiec.
A mam taki ciekawy projekt na bardzo automatyczną farmę krów, więc kiedyś także to wybudujemy. Myślę, że już po tym, jak będzie Mob Grinder gotowy, mam kilka pomysłów, co będę budował na tym patchu jeden pięć. To znaczy nie są one związane z, dokładnie z patchem, ale już od dawna miałem takie plany. No i ostatnia rzecz, którą chcę dzisiaj zrobić, czyli Aleja Subskrybentów. Pora ją uaktualnić. Tada! Gotowe. Aleja subskrybentów została hmm, została uaktualniona o osiemnaście nowych, o osiemnaście nowych drzew, czyli o osiemnastu nowych subskrybentów. Wielkie dzięki Wam za, za to, że zasubskrybowaliście mój kanał, za to, że chcecie mnie oglądać i za to, że się Wam podobają te odcinki. No bo ja robię to także i dla Was, dla siebie i dla Was. Tak więc yy, mam nadzieję, że ich nie cofniecie, tych subskrypcji. I nadal będziecie oglądać moje, moje odcinki, które będą się pojawiały może nie za często, ale postaram się, że będą się pojawiały regularnie. No bo jednak nie mam aż tak wiele czasu, żeby e, nagrywać na przykład co dwa trzy dni, ale mniej więcej raz w tygodniu na pewno się coś pojawi. Teraz najbliższy odcinek może pojawić się nawet trochę wcześniej niż za tydzień. To zależy, ile czasu znajdę, um, ile czasu znajdę na to, żeby nagrywać na, i wybudować oczywiście. Najwięcej czasu zajmuje mi budowanie, a nagrywanie to już tylko czysta formalność. Chociaż też nie, nieraz bywało, że, że były jakieś problemy i kasowałem całe odcinki. O, tam jest krowa, a ja kiedyś szukałem tyle krów. Dobra, nie, nieważne. Yy, no to co, na tym zakończę dzisiejszy odcinek widokiem na te moje alejki subskrybentów. Na razie są to trzy rzędy, ale ja i tak cieszę się ze wszystkich widzów. Yy, więc wielkie dzięki za to, że obejrzeliście moje wcześniejsze odcinki, dzięki za to, że obejrzeliście także ten odcinek i zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków Minecrafta z Horusem, które pojawią się na kanale już niebawem. Dzięki za uwagę i cześć!